Dobra, już włączyłem nagrywanie, lol. Ale lags. O, dobra.
Co się stało?
Nic, właśnie oddaję i włączyłem frapsa.
Ej, ale weź włącz z dźwiękiem, to od razu na live, jak będziemy oddawać.
No, jakbyś nie wiedział, to jesteś już nagrywany.
A, spoko. <laughs> Ale gościu, ty, czaj.
Dobra, zamknij ryj, oddaję. Uwaga, co dostanę?
Spoko. Boobs.
O, chyba dwa levele dostałem.
O!
O! Dostałem trzy levele.
I pedeczka.
I pedeczka, i czerwoną ebonitową szkatułeczkę, i śmiertelkę.
Oby dropnął jakiś dobry item.
I dużo różnych fajnych itemsów. To sobie tak walnę. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
To kupujmy.
Tu, tu.
Jeszcze nagrywasz?
I jest zajebiście, nie? W ogóle założymy...
Nagrywasz jeszcze?
Ale mów głośniej.
Nagrywasz jeszcze?
Tak!
Ej, ale to się wytnie te nasze głosy. <laughs> O kurwa.
Nie. <laughs> Patrz jaki, ale zobaczysz, jaki jestem koks. Patrz, 3,9 level.
Czy ja... O, no to ja muszę przy
Uwaga. Poczekaj, otwieram czerwoną ebonitową szkatułeczkę. Patrz, poczekaj. Wyłączę sobie linię czatu.
Sprzedam shuriken.
Uwaga.
Fuck.
I co dostałem?
Nic, bo Bóg. <laughs>
I dłoń krytyka razy 5.
Też to ja dostałem... Nie, ja nie dostałem dłoni krytyka, tylko ja dostałem dłoń przybicia, o.
A to ja wolę krytykę. Dobra, świnio, nie bekaj na wizji.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, to my się żegnamy, nie?
Co robi? O lol, o Boże, jaki sztywny. O kur...
Dobra. Lamo.
Dobra, siema, snara, won.
To monolog, stoję tuż przed tobą oko w oko. Oto głos, który zwraca świadomością wolność.